Kosmiczne zestawienie dwóch samochodów, czyli jak Kia Nio. Nie, już zaczyna się. Niektórzy krytykują nową piątkę. Co to jest? Hi Nomi.
I am here.
Turn on the massage. O, gumka jakaś. Widzę rowerzystów, pieszych, motocyklistów. Holender wie po co to komu. Miała co robić kontrola trakcji. Jak ja sobie to teraz w głowie poukładam? Cóż to się będzie działo dzisiaj, moi drodzy? No mamy kosmiczne zestawienie dwóch samochodów. Dwóch samochodów, które są niby jak skrajne bieguny, ale jednak będziemy dzisiaj znajdować bardzo wiele porównań i podobieństw. Samochód niemiecki i samochód chiński, albo powinienem powiedzieć odwrotnie, bo bardzo dużo się dzisiaj mówi o Chinach. Samochód chiński konfrontujemy z samochodem niemieckim, czyli nio ET7 kontra BMW i5. Ależ to będzie test porównawczy. Na tym kanale jeszcze tego nie było, żeby zebrać dwa elektryki, które teoretycznie możecie powiedzieć, ojej, brzmią jak nuda, znowu elektryki, panie Adamie. No tak, ale zauważcie, że połowa parku prasowego różnych koncernów teraz to są samochody elektryczne albo hybrydy typu plug-in. Będę charakteryzował te samochody krok po kroku. Postaram się znaleźć wszystkie różnice, wszystkie plusy, wszystkie minusy obydwu samochodów. Nio wzbudza ogromne zainteresowanie na ulicach. Jak jeździmy ET7 już od kilku dni, to rzeczywiście ludzie podchodzą, patrzą, co to za logotyp, co to wlotu nie ma, tablice zielone, jakiś dziwoląg jeszcze nastroszony tymi tutaj prawie policyjnymi kogutami na dachu. Tak, rzeczywiście, ten samochód emocje wzbudza i bardzo dobrze. Zdradzę Wam w sekrecie, że podjechałem nim na chwilę nawet na konstruktorską do centrali Toyoty, stanąłem tam na parkingu i akurat wszyscy pracownicy Toyoty wychodzili na obiad z biura. Uwierzcie mi, że nie było człowieka, który by nie zareagował na ten samochód. Było tak, co to jest? Co to jest? To Chińczyk jakiś, patrz Władziu, ty zobacz jakie ma, pneumatykę ma chyba, nie? Inżynierowie Toyoty, zainteresowani Nio. Z drugiej strony, wczoraj pozyskałem ten oto piękny wóz, jak się okazuje, w bardzo zbliżonym gołębim kolorze i jest to też fenomen dzisiejszych czasów, ponieważ o ile Nio, chiński samochód, jest oferowany tylko i wyłącznie jako auto elektryczne, o tyle BMW i5 jest również oferowane jako BMW serii 5, czyli możemy kupić taki samochód z silnikiem benzynowym, z silnikiem diesla, z hybrydą typu plug-in oraz jako samochód w pełni elektryczny. Czyli tutaj cała konstrukcja, płyta podłogowa musi się dostosować do różnych adaptacji układów napędowych. Natomiast Nio fruwa jako samochód elektryczny. Dla nas jest to nowość, a tak naprawdę w Chinach to jest trzeci koncern pod kątem wolumenu sprzedaży samochodów elektrycznych. Być na podium, na trzecim miejscu w Chinach, to znaczy, że tych samochodów powstają tam miliony albo nawet dziesiątki milionów.
Fenomenem tego samochodu jest nieprawdopodobny rozwój technologiczny, który zacznę od tego, tak, wyprzedza dzisiaj samochody europejskie. Wyprzedza przynajmniej w dwóch aspektach. Pierwszy aspekt to jest wymienna bateria. W Chinach jest już ponad 2000 punktów, gdzie w NIO baterię można wymienić. Ten samochód można kupić z baterią, a może być ta bateria leasingowana, czyli wtedy możemy współdzielić baterię. Wymiana tej baterii zajmuje niecałe 5 minut. W Europie takich punktów jest teoretycznie już kilkadziesiąt, ale wiem, że w Niemczech z 20 zapowiadanych działa na razie 9. Jak pamiętacie moją historię automaniakową w Berlinie, tam był, ale nie działał, także nie zdołaliśmy sprawdzić tego, jak to wszystko działa i jak to wszystko się pięknie wymienia. Tak więc 100 kilowatową baterię w Polsce nie da się jej wymienić, ale możemy ją ładować z niewielką, jak na nowoczesne samochody, prędkością, bo maksymalnie ona przyjmie 140 kW. Drugim nowum jest dach tego samochodu. Zobaczcie, ten dach jest objuczony tymi oto tutaj kamerami, czujnikami, czytnikami, a ten największy, który się znajduje tutaj, to jest tak zwany lidar. Ten lidar wyprzedza europejską motoryzację, może jeszcze nie o lata świetlne, ale w znaczący sposób. My dopiero raczkujemy w kwestii fal laserowych, które mają zwiększać aktywne bezpieczeństwo kierowcy. Chiny mają to już od dawna. O ile u nas wprowadza to Volvo i to dopiero postępuje pomalutku, okazuje się, że takie NIO z tym lidarem zasuwa i przepięknie na ekranie odzwierciedla nam cały ruch drogowy. To są te dwa bajery, które odróżniają ten samochód in plus. Teraz spróbuję poszukać kilku takich plusów w BMW. Dla mnie największym plusem tego samochodu jest sylwetka. Niektórzy krytykują nową piątkę, że zbyt zbliżyła się do siódemki, że te podcięte mocno tutaj przednie reflektory, ta duża przestrzeń zderzaka, że to już jest zbyt daleko idąca modyfikacja względem tej standardowej limuzyny lub kombi, bo piątka dalej będzie oferowana również w wersji Touring. Dla mnie jednak ta sylwetka jest smaczna. Ja lubię tę sylwetkę nowej piątki. W dalszym ciągu zachowane są proporcje, czyli długa pokrywa, obszerna szoferka bez jakiegoś zbędnego garba i kawałeczek tego bagażnika tam z tyłu też jest. Drugim na pewno elementem, który póki co przeważa na korzyść BMW względem NIO, jest jednak wyposażenie i komfort jazdy. Ten samochód jest mocno zestandaryzowany. On ma bogate wyposażenie, on ma masaże, do tego też dojdziemy, ale tutaj w BMW jak się wsiada, to się jednak człowiek czuje bardziej premium i to nie jest górnolotne sformułowanie, tylko to ma w sobie dużo niestety ziarenek prawdy. Każdy dotyk każdego elementu jest po prostu odrobinę inny. Nie mówię, że to jest zły, ale tu jest po prostu to ciut lepiej dopracowane, ciut bardziej wysmakowane, ciut bardziej może jednak skierowane do klienta europejskiego, który przyzwyczajony jest do tego typu luksusów.
Na sam koniec, bo zrobię z tych samochodów dwa odcinki. Dzisiaj pójdzie pierwszy o plusach i minusach i podczas stania, i podczas jazdy, a na koniec pokuszę się o takie oldschoolowe dziennikarstwo. Wezmę tabelkę papierową i flamastrem ją wypełnię i pokażę Wam czysty mój subiektywny ogląd tych samochodów, czyli dam punktację w poszczególnych kategoriach i sprawdzimy sobie razem. Możecie się z nią zgadzać, możecie się nie zgadzać, możemy sobie dyskutować w komentarzach na ten temat. Zobaczymy, który samochód wygra. Taki czysto gazetowy test nam z tego wyjdzie. Miałem już okazję jeździć mniejszym Nio. No, Nio ET7 to jest największy Nio, nie wliczając tego największego SUV-a, ale limuzyna jest to najbardziej obszerna i to czuć w każdym wymiarze, kiedy rusza się tym samochodem. No, komfort jest wręcz niebiański. Tak jakby wszystkie elementy konstrukcji tego samochodu były nastawione na to, żeby użytkownik był jak najbardziej dopieszczony, jeżeli chodzi o ciszę, jeżeli chodzi o pracę zawieszenia w tym samochodzie. No, 3-metrowy rozstaw osi, niewielkie w sumie obręcze, bo tylko 19 cali, wysoka opona, pneumatyczne zawieszenie, leciuteńko chodzący niczym zabawkowy układ kierowniczy, lekko kwadratowa kierownica. No to wszystko sprawia, że ja tutaj siedzę jak król. No, bardzo jest mi tu dobrze jechać. O, jadę teraz po bardzo nierównej drodze, taki łącznik, wyjeżdżam teraz na asfalt, też będzie troszkę dziur, też będzie troszkę kopert, garbów. Obłędna cisza mi towarzyszy i to jest cudowne. Pierwsza rzecz, na którą zwracam uwagę po zajęciu miejsca za sterami w BMW i5, to jest pozycja za kierownicą. Ona jest po prostu wzorowa. W mocniejszej wersji będzie jeszcze grubsze koło kierownicy. Tutaj i tak jest bardzo muskularne, bardzo jube, a siedzi się tak nisko jak, no kurczę, no prawie jak w Porschu. No to jest niesamowite, że wciąż ten samochód BMW wie o tym, że ja muszę ten samochód wyczuwać każdym centymetrem mojego ciała, że to nie jest zydelek, że to nie jest taboret z wychylonymi plecami jak kierowca jadący zarobkowo, tylko że ja chcę w tym samochodzie być z nim zespolony, patrzeć daleko, tuż nad kołem kierownicy, oceniać to, co się dzieje na drodze, a samochód ma być tym idealnym narzędziem do wykonywania moich poleceń jako kierowcy. I to chyba jest kwintesencja tego właśnie, co slogan reklamowy nazywa Freude am Fahren, czyli radość z jazdy, że wsiadasz tutaj i chce się jechać. Ten się cały czas otwiera i zamyka, bo do niego wystarczy się O, gumka jakaś, jakiś kawałek silikonu, ale to chyba nie jest od niego. Do niego wystarczy się zbliżyć i on od razu wywołuje się do tablicy, czyli odpala się, uruchamia, wystarczy, że drzwi otworzy, zaczyna już działać system klimatyzacji, wystarczy, że usiądę, auto będzie gotowe do jazdy. To też jest fajne, to też jest ciekawe. BMW uruchamia się w ciut bardziej standardowy sposób, czyli też auto nas wita, otwiera się, o właśnie, teraz się zbliżę do niego z kluczykiem. On mnie pięknie powita, nawet nie muszę sięgać do klamki, ale jednak przed odpaleniem muszę nacisnąć guzik start-stop i dopiero potem wrzucić drive. Tutaj mam o jedną czynność do wykonania mniej. Dwa ekrany, z których ten bardzo rzetelnie odzwierciedla to, co dzieje się wokół mnie na drodze. Faktycznie widzę samochód poprzedzający, widzę rowerzystów, pieszych, motocyklistów, znaki drogowe, samochód z przyczepą, samochód ciężarowy, autobus. Ten lidar i te wszystkie kamery dookoła tego samochodu w znakomity sposób rozpoznają cały ruch drogowy i podpowiadają mi, którędy powinienem jechać. Problem może pojawić się wszakże na mniej zindustrializowanych fragmentach dróg, tak jak tutaj na tej ścieżce, gdzie nie mam pasa ruchu pomiędzy kierunkami jazdy, jest tylko nitka asfaltowa wylana i on tak naprawdę nie wie, czy tu jest środek drogi, czy nie, czy ma się trzymać prawej, czy ma się trzymać środka. I tak tutaj delikatnie mi sugeruje różne opcje na układzie kierowniczym, ale to ja muszę wybrać i na drogach gorszego gatunku nie warto zdawać się na systemy autonomizacji jazdy. Oczywiście specjalnie dobrałem do testu wersję ze słabszym silnikiem, żeby zrównała się z Nio cenowo. Zrównała się, mówię tutaj oczywiście w wersji podstawowej, bo ten samochód, i tu zacznę od tej ceny, w wersji podstawowej kosztuje 340 tysięcy złotych, Nio kosztuje 389 tysięcy złotych z tą mocniejszą baterią. Natomiast tutaj do tego egzemplarza, którym ja jadę, dosypano tak, troszkę bez umiaru, 150 koła, jeszcze prawie 160 w wyposażeniu dodatkowym, więc cena tego egzemplarza zbliża się do 500 tysięcy złotych. Robi się o 120 tysięcy, o 110 drożej niż Nio, no ale jednak tutaj ten prestiż i ta renoma i to wyposażenie dodatkowe musi swoje kosztować. Roletkę sobie chciałem otworzyć, no. O, w tę stronę. O, to dziwne. Szklany dach, sporo mniejszy niż w chińskim samochodzie, ale fajnie, że jest, tak jak jest też dźwięk podczas przyspieszania w BMW. Osiągów trochę tutaj nie ma co porównywać, chociaż ten samochód też jest bardzo elastyczny i też jest bardzo szybki. I ja tak naprawdę, jeżeli byście kupowali sobie, chcecie mieć luksusowego elektryka, to bardziej bym zwrócił uwagę właśnie na wyposażenie niż na to przyspieszenie do setki, bo tam są 4 sekundy, tutaj jest 6.
Ale to 6 to jest też wynik, który jest więcej niż dobry i więcej niż potrzebny podczas normalnego samochodowego, codziennego ruchu. Zobaczcie, stanę teraz, nacisnę sobie boosta. Miała co robić kontrola trakcji, nie powiem. No właśnie. Tu jest tylny napęd, ale teraz co powiedzą nasi przekochani widzowie, którzy są motoryzacyjnymi purystami. Panie Adamie, BMW z X-Drive'em to już nie BMW, tylko tylny napęd. No to proszę bardzo, jest tylny napęd. Można poszaleć, można poczuć tę nadsterowność w tym samochodzie, choćby nawet było to elektryczne i5. Przód. No właśnie, mówi się, że BMW ma wąskie światełka. Zobaczcie na Nio. Nio ma jeszcze węższe światełka. Takie jakby ktoś samurajskim mieczem przeciął, tylko tutaj te LEDy są skamuflowane, schowane. Ciut bardziej obszerny LEDowy reflektor jest tutaj na dole, ale jego praktycznie nie zauważamy. Tutaj ma być to takie japońsko podobne podcięcie tego wszystkiego. BMW jeszcze imituje atrapę, wloty powietrza. Oczywiście to wszystko jest zaślepione, bo tutaj te wloty powietrza są nikomu do niczego niepotrzebne, ale jednak ta nereczka jest, ona jeszcze jest ładnie tutaj LEDem oświetlona dookoła, czyli teoretycznie ten samochód przy tej dosyć standardowej sylwetce ma wciąż wyglądać jak normalne auto, nie elektryczne, mówię normalne z układem spalinowym, napędowym. Nio w ogóle nie ściemnia. Jeden taki po prostu bez żadnego przetłoczenia, bez żadnego wlotu, taki prosty dziób, który też, powiem Wam, że ma swój urok. Obydwa auta są bardzo zbliżone do siebie, jeżeli chodzi o gabaryty, bo BMW serii 5 ma 5 metrów i 6 centymetrów długości. Jest dłuższe niż siódemka projektowana przez Chrisa Bangle, czyli te lata do 2009 roku. O 4 centymetry. Ten ma 5 metrów 10 centymetrów długości, więc to jest jeszcze o 4 centymetry dłuższy. Jest naprawdę taką limuzyną w chińskim tego słowa znaczeniu, czyli tylna kanapa przede wszystkim. Holender wie po co to komu to miejsce, żeby dzieci tam wozić z długimi nogami, co do różnych koszykarzy. Nie wiem po co, ale Chińczycy to lubią i Nio to ma. Jeżeli chodzi o rozstaw osi, też bardzo zbliżony. Obydwa auta mają 3-metrowy rozstaw osi. To się też w tym segmencie, w segmencie D nie zdarzało. Taki rozstaw osi był tożsamy z jakąś naprawdę potężną limuzyną i to jeszcze w wersji long, żeby wozić VIP-ów. Natomiast tutaj te samochody rozpasły nam się, rozrosły w niebotyczny wręcz sposób. Jeżeli chodzi o zużycie, dosyć rozbieżne, ale w sumie niezłe wyniki. Na dystansie ostatnich 10 km maksymalne zużycie 26 kWh, minimalne 18. Na ostatnich 100 km Minimalne 22, maksymalne 25, więc troszkę mniejsze te rozbieżności. Zawsze twierdzę, że poniżej 20 jest ok, powyżej 20 zaczyna się robić średnio, ale gdyby udało się w takim NIO, które naprawdę zasuwa, które ma te dwa silniki elektryczne i ogromną baterię, gdyby udało się utrzymać takie 20-23 kWh, byłoby bardzo dobrze. Jest to realne wyłącznie w ruchu mieszanym. Jeżeli faktycznie udamy się w trasę, no to te dwa silniki nawet przy 140 do 28-30 kWh na 100 km nam skonsumują. Niesamowita cisza, jeszcze klimatyzację można, ja mam na soft, można jeszcze zrobić sobie super soft, żeby było jeszcze ciszej, żeby te nawiewy bezkratkowe, tak samo zresztą jak w NIO, tutaj też nie ma kratek nawiewów, tylko to powietrze sączy się gdzieś tutaj, o, z tych czeluści deski rozdzielczej. To jest super. O, tu można je otworzyć albo zamknąć. O, ja sobie je otworzę wszystkie, niech mi tutaj dmucha. Ale to dmuchanie jest bardzo takie softowe, elastyczne, takie ciche. Dostojne, jak cały ten samochód. Dobra, zobaczymy, co się kryje pod pokrywą, bo o ile w tej wersji NIO ET7 będzie miało dwa silniki elektryczne i 100 kW baterię, o tyle BMW w tej wersji 4.0 będzie miało jeden silnik elektryczny na tylnej osi i mniejszą baterię, nieco ponad 70 kWh. Także spore różnice tutaj są w konstrukcji. Przestrzeń pod taką pokrywą musi być ogromna, kolosalna i wyobrażam sobie, że coś tutaj będzie zagospodarowane dla użytkownika. No i się mylę. Jakby to jakie V12 zabudowali normalnie, człowieku. Co tu się dzieje? Nic, żadnego schowka nawet na brudne trampki nie ma. Wszystko jest zabudowane plastikiem, huczy, bzyczy. No widać, że ta technologia <laughs> jest skomplikowana nawet na postoju i że to auto nawet przy uruchomieniu klimatyzacji musi całym tym układem napędowym już sobie sterować. On już pręży muskuły niczym taki rumak w boksie, żeby za chwilę wyskoczyć na ulicę i mnie wieść. Chciałbym, żeby tu było wszakże coś więcej niż tylko buczenie. Nieprawdopodobna wręcz prostota obsługi wszystkich urządzeń. Jeżeli ktoś kiedyś jechał już innym NIO, albo jechał Teslą, albo jechał jakimś nowoczesnym samochodem elektrycznym, Mustangiem Mach-E, no to tu będzie zachwycony prostotą. Jeden guzik naciskam i od razu mam aktywny tempomat. Dostosowuję sobie prędkość do znaków drogowych i już ET7 jedzie właściwie samo. Bardzo żwawe reakcje dzięki temu laserowi całego tego systemu i nawet na tej gorszej drodze bez namalowanych pasów jestem w stanie się przemieszczać na aktywnym tempomacie. Oczywiście mogę te systemy ograniczać, mogę się tutaj zabawiać w tym menu. Lepiej to robić na postoju niż podczas jazdy, bo zaraz mnie Nomi tutaj opierniczy, że odwracam wzrok od jezdni.
I można ten samochód skonfigurować po prostu pod siebie, tak jak mi pasuje. Ja na razie, jako kierowca gościnny tego samochodu, mam zestandaryzowane ustawienia autonomizacji jazdy, ale od razu muszę Wam powiedzieć, że to działa tak samo jak działa tak zwany One Pedal Drive, czyli przyspieszam, a jak odpuszczam, Nio samoczynnie czuwa tutaj dookoła mnie i wytraca prędkość. No rzeczywiście dzieje się tutaj we wnętrzu dużo więcej niż w Nio. Jest tutaj dużo większa różnorodność. Tam jest to wszystko zunifikowane w tym jednym ekranie, a tu jak się tak bliżej przyjrzę, to i tempomat można obsługiwać oczywiście haptycznie, dotykowo, ale jednak zwiększanie i zmniejszanie prędkości to jest taki przycisk czysto fizyczny. Tak samo z drugiej strony kwestie... Czego stoi? Tak samo z drugiej strony kwestie obsługi multimediów też część jest dotykowa, a część jest gałkowo-przyciskowa. Super sprawa, o. Oczywiście jak tylko coś ruszę, natychmiast ta rzecz wyświetla mi się na ekranie dotykowym, żebym nie musiał patrzeć gdzieś tutaj, tylko patrzę na head-up i właściwie wszystkie urządzenia są też odzwierciedlone na przedniej szybie, żebym wiedział, co wybieram, żebym nie musiał się dekoncentrować. Co ma Nio z przodu? O! O masz! Też pyrczy, burczy i nic więcej. Słuchajcie, no małe samochody typu Volvo EX30 ma tutaj jakiś, przynajmniej na ten brudny kabel, jakiś schowek, a te dwa bysiory, dwóch kulturystów motoryzacyjnych, nie oferują nam żadnej przestrzeni pod przednią pokrywą, czyli teoretycznie tej przedniej pokrywy nie powinniśmy w ogóle używać, nie powinniśmy jej w ogóle nigdy otwierać my jako użytkownicy, bo nic nas tutaj kompletnie nie interesuje, ani w przypadku tego samochodu, ani w przypadku tego.
Spryskiwacza można.
Gdzie?
No tu i tu.
O, tu. No widzę, no. No to tylko to, no to dwa razy do roku. Raz letni, raz zimowy, no. Wielkie miasto Łowicz, no. Panie kolego, no. Zamykam. Zamkło się? Nie. Dobra. Mogę właściwie skonfigurować sobie wszystko tutaj, począwszy od wysokości podnoszenia klapy bagażnika, aż po ustawienie foteli i wszystkie inne dogodności podczas na przykład parkowania czy takiej jazdy wielkomiejskiej. Wszystko to jest na tym szarym ekranie bardzo przejrzyście i czytelnie skonfigurowane. O, teraz jestem w trybie komfort. Żeby uzyskać maksymalną moc, mogę przełączyć się w tryb Sport Plus. Zaczyna mi się tutaj zaczerwieniać wszystko delikatnie. No i w tym trybie muszę powiedzieć, że ten samochód miażdży osiągami, bo Poniżej 4 sekund od zera do paki, no i ta moc 600 koni mechanicznych, to są wartości, które naprawdę nie przystoją takiego samochodu. No to jest zwykła, najzwyklejsza w świecie limuzyna, która powinna się toczyć, która powinna dostojnie i dystyngowanie dowozić nas po autostradach czy w ruchu wielkomiejskim, a ten samochód ma takie osiągi jak jakiś szalony supercar jeszcze całkiem niedawno. To jest po prostu niesamowite. Zaraz to spróbuję Wam pokazać, chociaż na chwilkę. No ale w tym ruchu to 30 na godzinę to jest w ogóle wszystkie pieniądze, co można zrobić.
Stay focused.
Nie, już zaczyna się, tak. O, zobaczcie, co tu się dzieje. Ja wiem, że tych ostrzeżeń będę miał bardzo dużo teraz, ale postaram się... Zobaczcie. Ja pierniczę. Ledwo idzie wyhamować. To po prostu to tak przyspiesza, że jak w normalnym samochodzie na drodze krajowej wyprzedzamy jednego tira, to tu w tym samym czasie jesteśmy w stanie machnąć trzy zupełnie spokojnie. Naprawdę. To jest niewiarygodne. No, BMW będzie tutaj zapewne wolniejsze, ale pamiętajcie, że BMW testuje w słabszej wersji, a i tak jest troszkę droższe, także tutaj wszystko trzeba wyważyć. No, fu. Fu. Już się zmęczyłem normalnie, już aż mi gałki oczne mnie bolą od tego krótkotrwałego przyspieszenia. To jest niewiarygodne, co ten samochód potrafi. Hi, Nomi.
I am here.
Turn on the massage.
Okay.
Gentle? Yeah, rolling. Ok. O, ale działa ten masaż. Jaka szkoda, że Państwo tego nie widzą i nie czują. Naprawdę fajnie boksuje z tyłu. Robi robotę. Teoretycznie na postoju tutaj w BMW i5 nawet sobie YouTube'a można pooglądać. Można sobie kanał pana Adama włączyć, jeżeli ktoś tylko ma ochotę. No, także bardzo dużo tej technologii tutaj przywędrowało. Czy mi przeszkadzają te dwa ekrany? No już dzisiaj mi nie przeszkadzają, bo jeżeli jadę samochodem elektrycznym, to wiem, że to są protoplaści wszystkich tych najnowszych rozwiązań, że jeżeli mam upchnąć jeden wielki ekran i ograniczyć przyciski, to w pierwszej kolejności zrobię to w elektrycznej odmianie mojego samochodu. Ja jestem ogromnie ciekaw i mam nadzieję, że niedługo się przejadę nową piątką, ale w wersji dieslowskiej, wysokoprężnej. Diesel, co ciekawe, kosztuje tyle samo, co i5, czyli wersja elektryczna, a wciąż mamy tam te piękne, turkocące 6 cylinderków i wciąż można tym samochodem bardzo fajnie pojechać.
Jest moc, co? W tej sylwetce. Jest ta linia, która przywodzi na myśl jeszcze tę fajną piątkę sprzed 15 czy 17 lat. No i jest też napis zdradzający nam wszystko, czyli eDrive 4.0. To nie jest najmocniejsza wersja elektryka, one są dwie, to jest ta słabsza, spokojniejsza, co nie znaczy, że jest słaba i spokojna. Jest piąteczka na słupku C. BMW pokochało ostatnio te symbole i logotypy na słupku C, żeby tutaj wtłoczyć albo tę swoją tarczę, albo ten napis. Gdyby tej piątki nie było i tak wszyscy by wiedzieli, że to jest piątka, nie? Bo ta sylwetka zmienia się tak dostojnie i powoli, że jest to piątka. Zachodzące LEDowe lampy, bardzo to dobrze wygląda. No i walka o opływ powietrza, o współczynnik CX, czyli zintegrowane klamki, które się wysuwają, czyli 21-calowe, ale takie też prawie pełne, mocno wyszprychowane obręcze, dobrze spasowane elementy, ciasne to wszystko. No i jeszcze dla użytkowników to modne połączenie kolorystyczne, czyli czarny z tym gołębim szarym, który wygląda jak podkład przed lakierowaniem. Lubimy ten kolor. Od Skody po Rolls-Royce'a naprawdę lubimy tę gołębią szarość. Ja oczywiście, jako że zawsze idę wbrew modzie, to nie przepadam za tym kolorem, ale skoro mi się dwa takie samochody trafiły naraz, no to cóż, muszę go przez chwilę chociaż polubić. Czarny szklany dach, tutaj bardzo dużo elementów wymaga dopłaty, na przykład szklany dach to jest 8000 zł, lepsze audio 12 000 zł. O kwotach jeszcze powiem, ale trzeba zdawać sobie sprawę z tego, że jak idziemy do sklepu i kupujemy sobie Nio, to mówią, proszę bardzo, to jest Nio, a jak idziemy do sklepu i kupujemy sobie BMW, to ci powiedzą, dobra, tu masz pan BMW za 230, ale, a pamiętajcie, że to co przed ale to się nie liczy, nie? I wtedy zaczynamy doliczać te wszystkie gadżety, które tutaj są. I pakiet optyczny, i większe koła, i dużo innych rzeczy, o których na pewno jeszcze z przyjemnością Wam opowiem. Ogólnie z boku te samochody wyglądają bardzo podobnie i to jest też, myślę, że dla nas użytkowników dosyć karkołomna informacja, że chińska limuzyna będzie aż tak zbliżona optycznie do tak tradycyjnej, do tak znanej nam doskonale, do używanej przez miliony limuzyny europejskiej. O tempora o mores chciałoby się powiedzieć, ale tak rzeczywiście jest. Dobra, Nio widziane z boku. Bardzo podobne gabaryty, bardzo podobne długości. Zwróćcie uwagę na drzwi przednie, drzwi tylne. Wszystko to jest niezwykle zbliżone. Nawet ten trójkąt tutaj zachodzący właśnie BMW ma troszkę ucięty tutaj, podkreślony ten słupek C. Nio ucieka tym trójkątem jeszcze w stronę pokrywy bagażnika. Mniejsze koła, dziewiętnastki z większymi oponami, bardziej baloniastymi, ale tutaj jest zawieszenie pneumatyczne, czego BMW nie ma i tutaj naprawdę komfort jazdy można uzyskać zaiste niebiański. Nieco inna struktura tylnej pokrywy, tam mamy troszkę bliżej sedana, jest to, tutaj mamy troszkę bliżej liftbacka, żeby jednak pokrywa bagażnika licowała się z tylną szybą, chociaż otwiera się ona zupełnie oddzielnie. No i o ile tam z tyłu mamy typowe BMW, mamy trochę nowej siódemki, mamy trochę starej piątki, jeżeli chodzi o LEDy i dyfuzory, o tyle tutaj mamy <laughs> Trochę Porsche, a nawet bardzo dużo, no i trochę Lexusa też. No, ta listwa a la Millennium Falcon jest rzeczywiście obłędna. Tutaj też uwagę zwracają kamery umieszczone właściwie na każdym rogu i w każdym punkcie tego samochodu. One działają naprawdę bardzo, bardzo fajnie. No dobrze, na tym kończymy pierwszy odcinek tego testu porównawczego i teraz mam nadzieję, że uda mi się Was zaprosić na drugą część za tydzień. To będzie kolejna premiera. Też pomieszamy, też będziemy porównywać i funkcjonalność, i to, co się dzieje w tych samochodach, i jazdę, a na koniec zrobimy bardzo oldschoolowe podsumowanie, czyli wezmę tabliczkę, karteczkę i wypunktuję wszystkie wartości, które moim zdaniem są w tych samochodach fajne albo niefajne. Także bądźcie ze mną za tydzień, zobaczcie, jak się spisze i5, jak się spisze ET7 w bezpośrednim porównaniu. No dla mnie to wszystko jest absolutnie fascynujące. Może więcej takich testów porównawczych na kanale trzeba będzie robić. Napiszcie w komentarzach, oczywiście subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej te wszystkie rzeczy oglądać, a ja będę je dla Was tworzył. Współpracujmy, gadajmy, rozmawiajmy, piszcie do mnie cokolwiek macie do powiedzenia o tych i o innych samochodach, bo motoryzacja lubi taką komunikację interpersonalną. Także róbmy to. Zapraszam Was za tydzień, druga część tego testu, a dzisiaj kończymy.